Wyobraźcie sobie, że właśnie w tej chwili, gdy oglądacie to wideo, wasz telefon zaczyna wibrować. Bierzecie go do ręki, spodziewając się SMS-a od znajomego albo powiadomienia z banku. Ale zamiast tego na ekranie pojawia się tekst, którego nie da się usunąć. I ten tekst widzi jednocześnie każdy człowiek na ziemi. Co by było, gdyby Bóg postanowił przerwać swoje wielowiekowe milczenie i przemówił do nas dzisiaj, w naszym cyfrowym, cynicznym i hałaśliwym świecie? Brzmi to jak scenariusz filmu science fiction, ale na sekundę załóżmy, że to prawda. Jakby to wyglądało naprawdę? Nie poprzez płonące krzewy czy starożytne tablice, ale tu i teraz. Obiecuję wam, że konsekwencje tego zdarzenia nie będą w ogóle takie, jakich uczą nas w szkółkach niedzielnych. Dzisiaj przeanalizujemy ten scenariusz sekunda po sekundzie i dowiemy się, dlaczego bezpośredni kontakt ze Stwórcą może okazać się najstraszniejszą próbą dla ludzkości. Gotowi? Zaczynamy. Zanim zaczniemy nasz eksperyment myślowy, przypomnijmy sobie, jak to wyglądało wcześniej. W historii ludzkości komunikacja z siłami wyższymi zawsze była domeną wybranych. Mojżesz wchodził na górę, prorocy udawali się na pustynię, mistycy wpadali w trans. Zawsze było to coś osobistego, intymnego i, szczerze mówiąc, trudnego do udowodnienia. Reszta musiała wierzyć na słowo, ale dzisiaj żyjemy w erze globalnej łączności. Mamy internet, satelity i 8 miliardów ludzi, którzy nieustannie są online. Gdyby wyższy rozum chciał się zwrócić do wszystkich jednocześnie, nie potrzebowałby już pośredników w sutannach czy szatach. Kontekst się zmienił. Przyzwyczailiśmy się do natychmiastowej informacji i to właśnie czyni nasz dzisiejszy scenariusz tak wybuchowym. Nie jesteśmy już plemieniem siedzącym przy ognisku, jesteśmy globalną siecią. A każdy sygnał wysłany do tej sieci natychmiast staje się wiralem. Zacznijmy od wyobrażenia sobie tej pierwszej minuty. Jak dokładnie, technicznie by to wyglądało? Najpewniej nie będzie to żaden grzmiący głos z nieba, od którego pękają szyby. Byłoby to zbyt archaiczne, a szczerze mówiąc całkowicie nieefektywne ze względu na różnice stref czasowych. Wyobraźmy sobie bardziej elegancką metodę. Sygnał neuronalny. W tej samej sekundzie, nieważne czy jesteś w Nowym Jorku, Tokio czy w stacji polarnej na Antarktydzie, słyszysz dźwięk, ale wewnątrz swojej głowy. To nie jest dźwięk odbierany uszami, to myśl, która brzmi obcym głosem, ale w twoim ojczystym języku. Absolutnie czysta, spokojna fraza, na przykład jestem, słuchajcie. Wyobraź sobie tę chwilę absolutnej ciszy na ulicach, gdy miliardy ludzi zamierają w jednej sekundzie. Kierowcy wbijają w hamulce, wiadomości urywają się w pół słowa. To będzie najcichsza, a jednocześnie najgłośniejsza chwila w historii. Natychmiast po pierwszej sekundzie uderza w nas faza zaprzeczenia. Przecież jesteśmy współczesnymi ludźmi, prawda?
Pierwsze, co nam przyjdzie na myśl, to nie cud. Pomyślimy o technologii. To jest jakiś hak, powie nasz wewnętrzny sceptyk. Wyobraźmy sobie miliony ludzi łapiących się za głowy, przekonanych, że to zbiorowa halucynacja albo sekretna broń rządu. Elon Musk pewnie zaraz zatweetuje: mówiłem, że będzie chipowanie, ale to nie ja za tym stoję. Ludzie zaczną sprawdzać swoje gadżety i szukać źródła dźwięku. Będziemy przekonani, że to efekt jakiegoś ataku neurolingwistycznego, dzieło hakerów, albo po prostu zakrojona na szeroką skalę kampania reklamowa nowego hitu kinowego. Nikt przy zdrowych zmysłach w XXI wieku nie pomyśli od razu o Bogu. Jesteśmy na to zbyt cyniczni. A teraz wyobraźcie sobie, co dzieje się w sieci zaledwie 10 minut później. Media społecznościowe dosłownie pękają w szwach. Hashtag głos trafia na szczyt światowych trendów szybciej niż jakakolwiek inna wiadomość w historii. TikTok zalewa fala filmów, na których ludzie płaczą, śmieją się albo patrzą w sufit z przerażeniem. Pojawiają się pierwsze memy. Tak, nawet w takiej sytuacji będziemy żartować. Ktoś napisze: Bóg w końcu odpowiedział, ale byłem pod prysznicem, czy można prosić o powtórkę? Internet zamieni się w jeden wielki tygiel paniki, humoru i teorii spiskowych. Serwery Twittera i Telegrama padną z powodu przeciążenia w ciągu 15 minut. Ujrzymy chaos, jakiego nie wymyśliłby żaden autor science fiction, bo każdy będzie chciał podzielić się tym, co usłyszał i zweryfikować swoje doświadczenia. Ale przejdźmy do tego, co najciekawsze. Do reakcji organizacji religijnych. Myślicie, że Watykan albo Mekka ucieszą się z tego? Ani trochę. Wyobraźcie sobie panikę wśród kardynałów i muftich. Bo jeśli Bóg przemawia do wszystkich bezpośrednio, to po co nam pośrednicy? Na co komu kościoły, obrzędy i datki, skoro każdy ma teraz bezpośrednie połączenie? To natychmiast zdewaluuje całe tysiącletnie instytucje władzy. Duchowni będą w totalnej rozsypce. A co, jeśli ten głos powie coś, co kompletnie przeczy ich świętym księgom? A co, jeśli powie, że połowa zasad i reguł została wymyślona przez ludzi? To nie będzie zwykły kryzys religijny, to będzie korporacyjny krach, upadek największych światowych korporacji. A co z ateistami? Richard Dawkins i całe środowisko naukowe wylądowaliby w bardzo kłopotliwej sytuacji. Wyobraźcie sobie, naukowcy próbują ten sygnał zmierzyć, rejestratory milczą, ten głos słychać tylko w umyśle, to całkowicie rujnuje materialistyczny obraz świata. Ale wiecie, co jest najzabawniejsze? Ateiści mogliby się stać najbardziej zagorzałymi wierzącymi. Bo przecież zawsze domagali się dowodów, a teraz mają go, dowód rezonujący prosto w móżdżku, albo wręcz przeciwnie, zaczną snuć teorię o zbiorowej psychozie wywołanej wirusem lub aktywnością słoneczną. Bitwa o interpretację rzeczywistości przeniosłaby się z klubów filozoficznych prosto na ulicę. A teraz przejdźmy do polityki. Przywódcy państw będą przerażeni.
Władza opiera się na kontroli informacji, a tu nagle pojawia się źródło, którego w żaden sposób nie da się kontrolować. Wyobraźmy sobie to. Nadzwyczajne posiedzenie ONZ. Prezydenci i dyktatorzy będą natychmiast próbowali zawłaszczyć ten głos dla siebie. Bóg jest po naszej stronie, ogłosi jeden kraj. Nie, on przemawiał z naszym akcentem, odpowie drugi. Rządy będą próbowały wprowadzić cenzurę i zakazać dyskusji na temat tego przesłania, aby nie dopuścić do paniki. Ale jak można zakazać czegoś, co słyszysz we własnej głowie? To będzie całkowity upadek państwowej monopolii na prawdę. Mapa polityczna świata zacznie pękać w szwach. Gospodarka zareaguje natychmiast i brutalnie. Giełdy runą w ciągu pierwszej minuty. Dlaczego? Bo niepewność to najgorszy wróg kapitału. Wyobraźcie sobie traderów z Wall Street. Po co mają handlować akcjami, skoro być może właśnie nadszedł dzień sądu ostatecznego? Ceny ropy, złota, bitcoina. Wszystko poleci w dół albo w górę, kierując się kompletnie nieprzewidywalnymi trajektoriami. Ludzie rzucą się po gotówkę, opróżniając sklepowe półki. Ubezpieczyciele zbankrutują, bo akt boskiej interwencji zazwyczaj nie jest objęty polisą. A tu dosłownie dzieje się na żywo. Światowa gospodarka po prostu wciśnie pauzę w oczekiwaniu na odpowiedź. Co dalej? Skupmy się teraz na samym przesłaniu. Co on właściwie mógłby powiedzieć? To jest kluczowe. Jeśli dostaniemy coś bardzo ogólnego, typu kochajcie się nawzajem, to połowa świata poczuje ogromne rozczarowanie. Powiemy, serio, przecież to już wiemy, dajcie nam konkrety, jak wyleczyć raka, gdzie się ukrywają ci kosmici. Ale jeśli ta wiadomość będzie bardzo konkretna, na przykład natychmiast przestańcie niszczyć planetę, to wywoła to jeszcze większe kontrowersje i spory. Przemysłowcy natychmiast wdadzą się w dyskusję z Bogiem, tłumacząc, że to jest ekonomicznie nieopłacalne. Wyobraźmy sobie taki program typu talk show, w którym eksperci debatują, czy Bóg aby na pewno poprawnie oszacował poziom emisji dwutlenku węgla. Ludzka pycha najwyraźniej nie zna granic, nawet stając twarzą w twarz ze Stwórcą. Ciekawym aspektem jest bariera językowa. Jeśli ten głos przemawia do każdego w jego ojczystym języku, tworzy to złudzenie, że Bóg przynależy wyłącznie do naszej kultury. Ale co, jeśli same pojęcia się nie pokrywają? W jednym języku słowo sprawiedliwość ma jedno znaczenie, w innym nieco inny odcień. Rozpoczną się wojny lingwistyczne. Ludzie zaczną porównywać zapisy swoich wrażeń. On kazał mi karać niewiernych, to krzyknie jeden. Nie, on nakazał przebaczyć wrogom. Odeprze drugi. Trudności w tłumaczeniu mogą doprowadzić do konfliktów, zanim jeszcze skończy się pierwsze zdanie. Interpretacja stanie się bardziej niebezpieczna niż sam fakt kontaktu. A teraz wyobraźcie sobie, że w grę wchodzi efekt głuchego telefonu. Zaraz po kontakcie pojawią się tysiące oszustów i hochsztaplerów. Ludzie, którzy będą twierdzić, że Bóg kontynuował rozmowę, ale już tylko z nimi, indywidualnie.
Dostałem rozszerzoną wersję wiadomości. Subskrybujcie mój kanał, żeby poznać całą prawdę za 9,99 miesięcznie. Infocyganie i samozwańczy guru wszelkiej maści natychmiast spieniężą ten chaos. Powstaną nowe sekty, nowi prorocy wyrosną na każdym rogu, a każdy z nich będzie machał swoim smartfonem jako dowodem na swoje wybranie. Odróżnienie prawdy od haju medialnego stanie się praktycznie niemożliwe. Zdrowie psychiczne ludzkości stanie pod znakiem poważnego zagrożenia. Wyobraźcie sobie tylko ten poziom stresu. Świadomość, że jesteśmy naprawdę obserwowani, może doprowadzić do obłędu. Czym innym jest wiara w abstrakcyjnego, nieuchwytnego obserwatora, a czym innym jest fizyczne odczuwanie jego obecności. Prywatność zniknie bezpowrotnie. Przywykliśmy ukrywać swoje myśli. Teraz zaś poczujemy, że każdy nasz najbrudniejszy sekret jest doskonale znany. Kliniki leczenia nerwic zostaną przepełnione. Osoby cierpiące na paranoję ostatecznie stracą kontakt z rzeczywistością. Staniemy w obliczu globalnej epidemii egzystencjalnego przerażenia. Rodzi się jedno straszliwe pytanie. Jeśli on istnieje, dlaczego dopuścił do tego całego mojego cierpienia? Spójrzmy też na jasną stronę medalu. Moment jedności. Przez pierwsze godziny, zanim zaczną się spory, może nas ogarnąć to niespotykane poczucie braterstwa. Wyobraźcie sobie, patrzysz w oczy przechodniowi i wiesz, że usłyszał dokładnie to samo. Granice, rasy, podziały klasowe, to wszystko na chwilę się zaciera. Jesteśmy wszyscy jak dzieci, które zawołano do stołu. Żołnierze mogą złożyć broń, bo strzelanie do siebie w momencie, gdy w góra jest na łączach, jest po prostu niezręczne. To mógłby być moment największego rozejmu w historii ludzkości. Pytanie tylko, jak długo to potrwa. Godzinę? Dzień? Wróćmy do nauki. Co zrobią fizycy? Spróbują znaleźć źródło sygnału. Skoro to nie są fale radiowe ani dźwięk, to musi być oddziaływanie na poziomie kwantowym? To może doprowadzić do największego przełomu naukowego w historii. Wreszcie zrozumiemy naturę świadomości. Nauka niekoniecznie zacznie walczyć z tym zjawiskiem, raczej spróbuje je rozpracować. Głównym celem badań stanie się tak zwany boski interfejs. Korporacje takie jak Google czy Apple rzucą biliony dolarów na stworzenie urządzenia, które będzie w stanie ten sygnał blokować albo wzmacniać. Biotechnologia połączy się z teologią w przedziwnym tańcu. Co by było, gdyby Bóg zaczął odpowiadać na pytania? Wyobraźcie sobie taką sesję pytania i odpowiedzi w skali planetarnej. To byłaby katastrofa, bo zapytalibyśmy, kto zabił Kennedy'ego albo jaki będzie kurs dolara.
Zasypalibyśmy Stwórcę samymi drobiazgami, egoistycznymi prośbami. A gdyby odpowiedział choćby na jedno pytanie, zmieniłoby to historię. Ujawnienie jakiejkolwiek historycznej tajemnicy mogłoby rozpętać wojnę. Prawda bywa zbyt gorzka. Być może milczenie Boga to nie ignorowanie, ale forma ochrony nas przed nami samymi. Wyobraźmy sobie totalny krach prawny. Cały nasz system prawny opiera się na przepisach świeckich. A co, jeśli Bóg wyda bezpośrednie polecenie, które jest sprzeczne z konstytucją? Co jest ważniejsze, prawo stanowione czy Słowo Boże? Sędziowie i adwokaci wpadliby w obłęd, jeśli oskarżony powie: jakiś głos nakazał mi ukraść ten bochenek chleba. Jak można to zweryfikować? Sądy utonęłyby w sprawach, w których głównym świadkiem obrony byłby sam Pan Bóg. Pojęcie odpowiedzialności po prostu by się zatarło. Ja tylko wypełniałem Jego wolę stałoby się uniwersalnym usprawiedliwieniem dla każdej zbrodni. W naszym codziennym życiu czekają nas wręcz gigantyczne zmiany. Pomyślcie tylko, jak przemodeluje się cała branża rozrywkowa. Horrory przestaną nas przerażać, a komedie nabiorą zupełnie nowego wymiaru. Sztuka zawsze poszukiwała sensu życia, a teraz sens sam zapukał do naszych drzwi. Artyści, pisarze i muzycy popadną w potężną blokadę twórczą. O czym właściwie pisać, skoro największa tajemnica wszechświata została właśnie ujawniona? A może wręcz przeciwnie? Rozpocznie się renesans nowej sztuki religijnej, tym razem cyfrowej i multimedialnej. Koncerty rozpoczną się minutą ciszy, w pełnym oczekiwaniu na nadejście nowego sygnału. A teraz zastanówmy się nad dziećmi. Pokolenie, które dorośnie po tym zdarzeniu, będzie totalnie odmienne. Dla nich Bóg przestanie być bajką, a stanie się faktem. Tak pewnym jak grawitacja czy dostęp do internetu. To zrewolucjonizuje cały system edukacji. Będziemy musieli przepisać lekcje biologii i fizyki, aby w pełni zintegrować fakt tego kontaktu. Wyłoni się pokolenie, które nigdy nie poznało, czym jest wątpliwość. Czy to w ogóle jest dobre? Brak wątpliwości często prowadzi do fanatyzmu, ale być może stworzy to również generację z absolutną moralnością wewnętrzną. Kto to wie? Zbliżając się do finału naszej opowieści, wyobraźmy sobie, że głos nagle ucichł. Wypowiedział tylko jedno zdanie i przepadł. Minął dzień, dwa, miesiąc, nic. Cisza, to wyczekiwanie okaże się torturą. Poczujemy się porzuceni stokroć bardziej niż kiedykolwiek. Nastąpi globalna depresja albo, mówiąc wprost, syndrom odstawienia. Będziemy go błagać, by powrócił, by znów przemówił. Ludzie będą się gromadzić na stadionach tylko po to, by wspólnie słuchać tej ciszy. To milczenie po huku będzie ciążyć na naszej psychice dużo mocniej niż sam huk. W dłuższej perspektywie świat podzieli się na dwa obozy. Na interpretatorów i negacjonistów. Ci pierwsi zbudują nową cywilizację w oparciu o to jedno zdanie, próbując znaleźć w nim ukryte szyfry. Drudzy z kolei będą przekonywać wszystkich, łącznie z samymi sobą, że była to masowa hipnoza wywołana przez kosmitów lub zwykły błąd matrycy. Konflikt między tymi frakcjami może wywołać kolejne wojny.
Ironią jest to, że bezpośrednia interwencja boska nie przyniesie spokoju, a może wręcz stać się katalizatorem ostatecznego rozłamu. Ludzkość potrafi obrócić w broń nawet miłość absolutną. I na koniec, ten finałowy zwrot. A co jeśli ten głos by nam objawił, to wy jesteście Bogiem, ja spałem, a wy mój sen? Albo co gorsza, koniec eksperymentu. Wyłączam serwer za 24 godziny. Jakakolwiek wiadomość tej treści natychmiast zmieni nasze postrzeganie samych siebie. Nie będziemy już w stanie żyć tak jak dotąd, konsumując zasoby i przewijając ciągle te same newsfeedy. Ten kontakt wymusi na nas dojrzałość, natychmiastową, przymusową. Zrozumiemy, że nie jesteśmy sami, ale to bynajmniej nie ułatwi nam życia, wręcz przeciwnie. Nałoży na nas nieskończoną odpowiedzialność. Więc jaki z tego wniosek? Gdyby Bóg przemówił do nas dzisiaj, to nie rozwiązałoby naszych problemów. Wręcz przeciwnie, stworzyłoby tysiące nowych. Widzimy, jak kruchy jest nasz świat, zbudowany na domysłach i na wierze w to, że nikt nas nie słyszy. Być może jego milczenie jest największym darem, który daje nam wolność bycia sobą, popełniania błędów i samodzielnego poszukiwania prawdy. Bezpośrednia odpowiedź zabiłaby pytanie. A przecież to właśnie pytania czynią nas ludźmi. A co wy o tym myślicie? Gdybyście mieli szansę usłyszeć tylko jedno zdanie od Stwórcy, co by to było? Napiszcie swój wariant w komentarzach. Zbierzmy najciekawsze odpowiedzi. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić, kiedy znowu się odezwiemy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.